Jeden z kursantów zapytał mnie ostatnio, jak wstawić do pliku Excela listę wszystkich plików znajdujących się w danym katalogu. Jest to do zrobienia na różne sposoby. Ja zaproponowałem taki trochę okrężny sposób, który jest niezależny od przeglądarki. A czemu mówię od przeglądarki? Bo spójrz, prostszym sposobem jest wejść do folderu, z którego chcesz wylistować wszystkie pliki, skopiować ścieżkę do tego folderu, więc może wejdę do jakiegoś folderu, kopiuję ścieżkę do tego folderu z paska adresu, klikam Ctrl C, uruchamiam teraz przeglądarkę, na przykład Chroma, i w Chromie w pasku adresu klikam Ctrl V, aby wkleić ścieżkę do tego katalogu. Klikam Enter i spójrz, w przeglądarce wyświetlana jest lista wszystkich plików z tego katalogu. Klikam Ctrl A, aby to wszystko zaznaczyć, Ctrl C, aby skopiować, wracam do Excela i w Excelu w dowolnym miejscu mogę zrobić zwykłe wklej. Jeżeli zrobię zwykłe wklej, to w Excelu dostanę listę tych wszystkich plików wraz z linkami do tych plików. Jeżeli chciałbym tylko same nazwy tych plików z rozszerzeniami, to kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć i zrobię jeszcze raz wklej, ale tym razem będzie to wklej specjalnie. Klikam w narzędzia główne, rozwijam przycisk wklej i wybieram wklej specjalnie. Zaznaczam opcję tekst i klikam OK. W ten sposób wstawiłem listę wszystkich plików znajdujących się w danym katalogu. Te niepotrzebne informacje mogę oczywiście skasować. Na przykład to i to. I mam listę plików. A jeżeli nie masz Chroma, a masz Firefoxa, to możesz zrobić to bardzo podobnym sposobem. Spójrz, w Firefoxie będzie zdziebko więcej pracy, ponieważ w Firefoxie, jeżeli skopiuję zawartość katalogu wyświetlaną w Firefoxie, kliknę Ctrl A, aby to zaznaczyć, Ctrl C, aby skopiować, wrócę do Excela i jeżeli w Excelu zrobię teraz to samo na danych z Firefoxa, czyli zrobię wklej specjalnie, zaznaczając opcję tekst, czyli chcę wkleić sam tekst bez żadnych linków, to po skopiowaniu danych z Firefoxa przed wszystkimi plikami dodane jest słowo plik, więc również musiałbym pozbyć się niepotrzebnych informacji. A teraz zaznaczę tę kolumnę, kliknę Ctrl H i powiem Excelowi zamień plik dwukropek na nic. Klikam zamień wszystko, OK i zamknij. W ten sposób przygotowałem listę plików, które znajdują się w konkretnym katalogu. Niestety nie działa to z Internet Explorerem. Spójrz, jeżeli odpalę Internet Explorera, I teraz skopiuję znowu ścieżkę do tego katalogu i wkleję w Internet Explorerze. To Internet Explorer powie Windowsowi, aby ten otworzył tę ścieżkę w eksploratorze Windows, czyli w takim standardowym oknie do nawigowania pomiędzy plikami i katalogami. I stąd nie ma teraz łatwego sposobu, aby do Excela wstawić listę tych wszystkich plików. Jeżeli nie miałbyś Firefoxa ani Chroma, miałbyś jedynie Internet Explorera, to spójrz, co można zrobić. Kopiuję ponownie ścieżkę do tego folderu. Teraz klikam w Start, następnie w polu uruchom albo w polu wyszukaj, w zależności od systemu operacyjnego, który masz, wpisz CMD. Kliknij Enter, pojawi się wiersz poleceń i w wierszu poleceń należy wpisać cd spacja, kliknę prawym przyciskiem i wybiorę polecenie wklej, aby wkleić ścieżkę do folderu, do którego chcę przejść. Klikam Enter i teraz, jeżeli jestem już w tym folderze, z którego chcę wylistować wszystkie pliki, to wpisuję taką komendę dir ukośnik dir spacja ukośnik b. Klikam Enter. W ten sposób, spójrz, mam listę wszystkich plików, uproszczoną listę wszystkich plików, które znajdują się w danym folderze. Aby teraz te wszystkie informacje stąd zaznaczyć, z tego okienka, to nie jest to taki hop siup. Należy kliknąć w nim prawym przyciskiem myszki, wybrać polecenie oznacz. Teraz to okienko wchodzi w taki specjalny tryb zaznaczania i zaznaczam te informacje, które chcę skopiować. Od pierwszego do ostatniego pliku. Jak widzisz, jest to bardziej pracochłonne, ale niezależne od przeglądarki. Po zaznaczeniu klikam Ctrl-C. Zobacz, że Ctrl-C nie zadziałało, bo zaznaczenie zniknęło, więc jeżeli teraz wróciłbym do przeglądarki i w przeglądarce zrobił Ctrl-V, to nadal wkleja mi się ta ścieżka do tego katalogu z tymi plikami, więc wrócę do wiersza poleceń, jeszcze raz kliknę prawym, jeszcze raz wybiorę oznacz, zaznaczam te pozycje, które chcę skopiować i nie klikam Ctrl-C, tylko kliknę prawym przyciskiem myszki. Spójrz, też zaznaczenie zniknęło, ale prawy przycisk myszki na zaznaczonym obszarze w tym okienku zadziałało jak kopiuj. Jeżeli teraz wrócę do Excela i w Excelu zrobię w dowolnym miejscu Ctrl-V, to również uzyskam listę tych wszystkich plików. Także kilka prostych sposobów, aby mieć listę plików z danego katalogu w Excelu. Można to zrobić bardziej eleganckim sposobem przy pomocy VBA, ale te sposoby nie wymagają od Ciebie takich umiejętności.